Jeśli chodzi o ekoskórę, nie jest problemem na przykład, jeżeli sobie ubrudzimy ją czy keczupem, czy musztardą, czy czymkolwiek, bo automatycznie to możemy szmatką na przykład wyczyścić, więc to nie jest problem i wodą. Największy problem zawsze jest, jeżeli dzieciaki popiszą krzesła, które są z ekoskóry. I tu jest już dosyć większy problem, więc stosujemy do tego gumkę, taką szkolną białą gumkę.
To też pewnie czas reakcji jest ważny, prawda? Że nie?
Nie. Nie, nie, nie.
No schodzi.
Schodzi, ale wiadomo, trzeba się trochę namęczyć, ale w związku z tym, że możemy czasem nie mieć tyle czasu, używamy do naszych ekoskór spirytusu.
No trzeba do końca. Trzeba do końca zetrzeć. Mhm. No.
Ważne jest to, że na przykład jeżeli użyjemy tego spirytusu, to spirytus, jeśli chodzi o nasze ekoskóry, w żaden sposób tego ani nie odbarwi, ani tak naprawdę nic się z tym nie stanie, nie rozejdzie się, więc nie ma żadnej reakcji. Pamiętamy, że używamy tylko do ekoskór, nigdy do żadnych innych materiałów. Jak Panie widzicie, spirytus jest w stanie nam to rozpuścić. Jeszcze ręczniczek by mi się jakiś przydał.
I życie staje się łatwiejsze.
No, dlatego Magic Home. Proszę zobaczyć. Wiena jest dosyć charakterystyczna i ma bardzo drobne pory, ale o, nic.
Super.
Nie mamy nic.